Hej, witam Was, tutaj Dominik. Dzisiaj jedziemy na malowanie dachu, a Wy poczekajcie do końca odcinka, ponieważ będę miał dla Was mega ważne pytanie. Zostawcie jeszcze lajka i zaczynamy. Mamy tutaj blachę podobno około 30-letnią, natomiast malowaną jakieś 10 lat temu. Widać, że był tutaj pędzel, malowane w upale, ponieważ pęcherzyki popękane mamy na zlewkach, czyli na łączeniu blach. No i wiadomo, kilka punktów do wyszlifowania, zwłaszcza na łączeniu, tutaj też pod oknem i na samym końcu. Nie wiem, czy w cieniu będzie widać, mam nadzieję, że tak. Dodatkowo do dobicia kilka gwoździ, to już kosmetyka, śniegołap nie wytrzymał zimy. Aha, nawet tutaj nie był w ogóle zamocowany. Pamiętajcie, montujemy to zawsze w łatę, natomiast tutaj no widać, że trzyma się na samej blasze. Zaczynamy oczywiście od odtłuszczania i mycia. Czas na kolejny etap. Przygotowane dwie maszyny. Oczywiście diaks do wyszlifowania z taką szczotką doczołową. Dodatkowo dmuchawa do liści, żeby to wszystko odpylić. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj lecimy sobie boki, spusty, komin i na końcu powierzchnia.
Witam Was w kolejnym dniu. Bluza, bo nie jest zbyt ciepło. W okolicach 12 stopni, no ale mamy jesień, więc całkiem fajnie. Oczywiście trzeba długo poczekać, zanim wilgoć nam zejdzie na dachu, więc późno zaczynam, wcześnie kończę. Żyję jak biznesmen. <laughs> Dniówka około 6 godzin. No i tak to wygląda. Tak jak widzicie, w kolorze 70-16. No i cóż, zanim to wszystko mi wyschnie, ja wezmę się za malowanie spustów.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, że wytrzymaliście aż do tego momentu. Natomiast to, co chciałem Wam powiedzieć, to słuchajcie. Analityczne oczy zapewne zauważyły jakieś dziwne osoby chodzące cały czas wokół dachu. Była to ekipa filmowa i wspólnie z nimi stworzyliśmy taki spot na szkolenia z malowania lowicynem. Więc jeżeli chcecie zobaczyć efekt ich działań, czyli jakieś, wiecie, kozackie ujęcia z powietrza, zbliżenia, fajną jakość, no to dajcie znać. A w jaki sposób wbijcie 500 lajków, 100 komentarzy, a wydaje mi się, że uda mi się załatwić tak, żeby wrzucić Wam ten film do mnie na kanał. Oczywiście na koniec zachęcam, żeby wejść na moje kanały social mediowe, na TikToka i ja już się z Wami żegnam. Dzięki za dzisiaj, widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!